Pakiet programów Microsoft Office jest nieco paradoksalny. Z jednej strony uczymy się go w szkołach, wpisujemy sobie jego znajomość do CV, a z drugiej sięgamy po tańsze zamienniki jak LibreOffice czy usługi Google'a. W praktyce wcale nie jesteśmy tacy dobrzy, jak sądzimy. Nie wykorzystujemy jego pełnego potencjału, a w szczególności w arkuszach Excela, bo to jest na tyle zaawansowane narzędzie, że są nawet w nim organizowane mistrzostwa świata. Tak, w robieniu tabelek. Jest traktowany jako e-sport i nazywa się Financial Modeling World Cup. W 2024 roku trzecie miejsce zajął Polak, Jakub Pomykalski. Takim osobom z pewnością nieraz pozazdrościmy biegłości w tworzeniu arkuszy. Ale gdyby każdy mógł mieć takiego asa do pomocy, Microsoft planuje wprowadzić to rozwiązanie jako funkcję AgentMode do pakietu Microsoft 365 Copilot. Nowość opisywana jest przez firmę jako VibeWorking. To bezpośrednie nawiązanie do vibe codingu, popularnego w ostatnim czasie sposobu kodowania z pomocą AI. Teraz sztuczna inteligencja Microsoftu ma na podobnej zasadzie realizować zadania w aplikacjach takich jak Word czy właśnie Excel, więc wystarczy opisać mu, na czym nam zależy, a on niczym kieszonkowy polski czempion ma zrealizować nasze żądanie. Agent jest udostępniony w ramach programu testowego, ale niestety w USA. Pozostaje poczekać, czy faktycznie pozrywa nam czapki z głów.